Hej wszystkim, z tej strony Davider94, wraz ze mną jest...
Aaron!
I przepraszamy za...
Chaotyczny koniec tamtego odcinka.
Gdyż po prostu idealnie w 15 minutach się zmieściłem. O Jezu.
Było blisko!
Prawie aby było 15:01. I by mi nie uznało.
Głupi YouTube.
Tak, głupi YouTube. I to jest ostatni boss Sonika, Egg Viper.
Egwajpa.
Tak, Egg Viper. Get a load of this. No i na początku ma atak laserami. Później ma to. Później jeszcze dochodzą mój na ataki oczywiście. Get a load of this. Get a load of this. Teraz ma atak o taki, gdzie namierza nas i strzela laserem, który jeszcze wybucha. I ostatnia faza. Proszę bardzo. Trzeba to robić. Nie wolno tu używać light speed ataka niestety, gdyż inaczej się ginie. Już mogę, że...
Marnie.
Tak. Egg Viper niestety ma aż 7 punktów życia. I ta walka nie należy do krótkich. Jeżeli skopię się ją na samym końcu, to musisz powtarzać 5 minut walki. Masz. Masz, Eggman. I zamknij paszczę. Get a load of this. Do ataku, do którego nawiązuje Egg Wyvern w Sonicu 06. Powiem o nim niedługo. Skopałem! Dobra! Wytnę do momentu, aż będę tam. Cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Kolejny hit trzeba zadać Egg Viperowi. Trochę skopałem w tamtym miejscu, gdyż tam trzeba po prostu uniknąć tego. Okej, teraz. To jest chyba najbardziej dziadowy moment. Okej, jest. Yeah! I znowu skaczemy.
Skok, skok, bić. Trzeba go.
Kolejny hit.
Yeah.
Jeszcze tylko dwa hity? Czy trzy?
3.
Trzy.
Get a load of this.
I czas na chyba najłatwiejszą fazę. Kurde, źle skoczyłem. Wow. Na tym to polega.
Aha. To faktycznie łatwo.
I teraz rozwala te platformy. I rozwala tą platformę najbliżej. I teraz musicie praktycznie bezbłędnie to pokonać, jeżeli chcecie przeżyć. Bo Egg Viper cały czas będzie rozwalał kolejne te partie terenu. O właśnie. It's no use! Cześć, Silver!
Jaki silver?
It's no use, powiedział.
A.
I jeszcze ostatni atak. He's up to something. Okej. Tu trzeba po prostu odlecieć trochę. I po Egg Viperze, ostatnim bossie Sonika, i wybuch jest zacny.
No to są 4 minuty, co teraz będzie? No to może.
Napisy końcowe! Po każdej fabule są napisy końcowe. Ocenimy po prostu fabuły. I przy fabule Super Sonika po prostu opiszemy całą grę. No cóż mogę rzec. Tails do nas przylatuje. I czemu mi się... Tak, to jest ten motyw. W tle leci It Doesn't Matter motyw Sonika. I Sonic wraz z Tailsem, albo Puszkiem, idą sobie przez mistyczne ruiny. I to wygląda teraz zacnie. Coś tam mówi, co nie. No trochę tymi uszami też oczami rusza. No i to zacnie wygląda. I napisy końcowe. Twoim zdaniem, Eron, jaka była fabuła Sonika?
No spoczko, spoczko. Mi się podobała.
Jak dla mnie trochę przydługa, ale też dobra. Nie powiem.
Good.
To teraz w skali od 1 do 10, Eron, muzyka.
Muzyka 9.
No ja ósemkę dam, gdyż It Doesn't Matter to nie jest mój ulubiony motyw. Dobra, powiem od razu. Moim ulubionym motywem jest motyw Amy. My Sweet Passion.
<laughs>
Windy Valley w ogóle. No to cóż, kolejny aspekt. Grafika. Grafika i rozgrywka zarazem.
Grafika i rozgrywka w skali od 1 do 10, tak?
Tak, tak.
To ja w to nie grałem, ale widzę, że tak mniej więcej 6-7.
No, też tak uważam. To nie jest najlepsza fabuła moim zdaniem. Moim zdaniem i tak najlepszą fabułę ma Tails. Gdyż ma swoje latanie.
Lata, lata, ta, ta, ta.
Tak, stratatata, lata, lata.
Cóż mogę rzec, Casinopolis i wentylacja, kurczę, a nie kanalizacja. Cóż mogę rzec, te napisy końcowe trochę trwają. Teraz jest It Doesn't Matter na pewno. Tak, jest Ice Cap Zone. W którym podczas nagrań próbnych, znaczy sesjach próbnych, przed rozpoczęciem w ogóle grania w tą grę, przed rozpoczęciem nagrywania, grałem sobie, co nie, w Ice Cap Zone. Próbowałem zrobić tego glitcha, ale ten glitch jest nie do wykonania, ponieważ jest niewidzialna ściana. I cóż mogę rzec? Kolejny aspekt może?
Jaki?
Kolejnym aspektem jest klimat.
Klimat.
Od 1 do 10. Właśnie, ja rozgrywkę powiedziałem na ile?
Rozgrywka 6-7, tak jak ja.
No tak, 6-7, no to tak.
To ja oceniam klimat na 6.
Ja na 7, gdyż cóż mogę rzec, klimat taki sonikowy jest, ale i tak największy klimat ma Sonic Adventure 2. Moja druga ulubiona gra z serii Sonic the Hedgehog.
Pierwsza to jest Sonic 06.
Oczywiście. I nie bądź aż tak daleko od mikrofonu.
Glitchfest.
Tak, Glitch Fest jest moją ulubioną grą. Tak samo jak Mega Man X6, którego będę prowadził z wielką chęcią.
Jej.
Cóż mogę rzec? Ta gra
Big.
jest pierwszą gierką platformową 3D w tej grze. W tej grze pierwszy raz został uwzględniony Big the Cat, albo GS102 Gamma, albo Zero, przed którym właśnie Sonic stoi. On jest zerem.
T.
Cóż mogę rzec? Od tego momentu już ze mną byłeś.
T.
Tylko na chwilę w Skydecku się ze mną rozstałeś.
<laughs>
Ale dociągnęliśmy fabułę Sonika do końca.
Jej.
I zajmiemy się następną serią, jaką będzie
Sonic. Mega Man.
Mega Man X na konsolę SNES i PlayStation 2 w kolekcji Anniversary Collection. W kolekcji uniwersalnej kolekcji. Brawo, Dawid, brawo! Jesteś geniuszem! Ale i tak najwięcej retrospekcji ma adekwatna postać. Zgadnij jaka?
Big.
Tak, Big ma jedną. <laughs> Ma najwięcej. Sonic miał nawet chyba dwie. Ten. Knuckles. Knuckles ma trzy. Ma najwięcej. I nie ogarniam, co Seversiemu chodziło z tym, że dlaczego Knuckles nie ma najwięcej retrospekcji, skoro on pilnuje głównego szmaragdu?
No i to jest obrazek końcowy.
Finn.
Tak, skrót od finish. I cóż mogę rzec? 14. emblemat zdobyty. W następnym odcinku z Sonic Adventure DX,
Który pojawił się dopiero po serii Megamena.
tak, będzie fabuła Milesa Tailsa Prowera.
Prowera.
Tak. Który, cóż mogę rzec, ma bardzo ciekawą fabułę i bardzo dobry gameplay. Ale cóż mogę rzec, pominę intro. Pożegnamy się raczej. No, 10-minutowy filmik nam wyszedł. Więc cóż mogę rzec. Komentujcie, subskrybujcie.
Prostokątny magiczny guziczek.
Komentujcie, subskrybujcie. Łapki w górę mile widziane. Z tej strony był Davider94.
Eron.
I żegnamy się z Państwem. Ta Amy. Narazka!
Chaos!
Chaos! Chaos!
Chaos. <laughs>